5 lipca 1944 roku partyzanci z oddziału dywersyjnego AK Parasol wyruszyli do Krakowa celem wykonania wyroku śmierci na zbrodniarzu wojennym.
Po wcześniejszym udanym zamachu na generała niemieckiego Franza Kutscherę udali się w celu wykonania wyroku śmierci na generale SS i policji dystryktu krakowskiego Generalnej Guberni Wilhelmie Koppie. Partyzanci w liczbie 19 osób czterema samochodami udali się właśnie do Krakowa. 5 dni penetrowali ulicę i szlak, po którym podążał samochód z generałem Koppem. 11 lipca doszło do akcji. Akcja nie udała się. Zbrodniarz uszedł śmierci. Partyzanci w drodze powrotnej za wsią Poręba Dzierżna w miejscowości Kije ostrzelali samochód z żandarmerią niemiecką. W wyniku wymiany strzałów został postrzelony śmiertelnie jeden z partyzantów, który właśnie tu został opatrzony. Dzięki opatrzności Bożej wyszedł z tej rany i został skierowany do oddziału partyzanckiego Gerarda Woźnicy, pseudonim Hardy, który później właśnie tego partyzanta oddelegował do Warszawy. I cóż się stało, proszę Państwa? Tu w tym lessowym wąwozie naprzeciwko tego pomnika partyzanci zatrzymali się. Lecz wcześniej posterunki niemieckie zostały powiadomione, między innymi żandarmeria z Miechowa, z pobliskiego Żarnowca, jak też z pałacu w Pilicy. W pałacu w Pilicy stacjonował specjalny oddział MOT-CUGU 63 pod dowództwem Herberta Kreskę, który był przeznaczony i zwalczał właśnie ruch oporu partyzancki. I tu właśnie w tym wąwozie, po dwóch przeciwległych jego brzegach ulokowali się żołnierze niemieccy. Doszło do wymiany strzałów. Na miejscu zginęło dwóch partyzantów z Warszawy, natomiast trzech ciężko rannych Niemcy ujęli i skierowali ich do Pałacu Pilickiego.
Następnie partyzanci trafili do Krakowa, gdzie zostali zamordowani. W 1947 roku w miejscu potyczki partyzantów batalionu Parasol umieszczono tablicę pamiątkową.
Zachodzi pytanie, czemu właśnie partyzanci z odległej Warszawy mieli wykonać wyrok na tym zbrodniarzu niemieckim? Otóż partyzanci Parasola byli przyzwyczajeni, byli po prostu Wyćwiczeni w walkach prowadzonych ulicznie w miastach. Natomiast dwa zgrupowania partyzantów Gerarda Woźnicy Hardego, jak też Stanisława Węcla, pseudonim Twardy, zakonspirowani byli w kompleksach leśnych i prowadzili walkę toczoną właśnie tutaj w tym terenie.
W tym roku obok tablicy upamiętniającej tamte krwawe wydarzenia odsłonięto figury partyzantów poległych za wolną Polskę.